Pani Izo, za nami wyjątkowy pokaz Niny Basko. Ogromne brawa, gdy pojawiła się Pani na wybiegu. Jakie to uczucie dla artysty?
No bardzo się cieszę, że te stroje się podobają. Ja nie pierwszy raz idę jako modelka w kostiumach Niny Basko. Lubię ją prywatnie, używam, noszę jej rzeczy prywatnie. Polecam buty, bardzo wygodne, każdej wysokości. Ja oczywiście noszę te na koturnie najchętniej. Dbam o kręgosłup i radzę to już myśleć o tym od młodych lat, bo później to może być za późno.
No właśnie, bo przecież Pani tyle lat spędziła na scenie, a tam jak wiadomo też szpilki i tak dalej. Czy są tego jakieś konsekwencje?
To znaczy u mnie na szczęście nie, może trochę stopy, ale to no właśnie, dbajmy o to w początku. Mam córkę, która ma fantastyczne nogi, fantastyczny kręgosłup, fantastyczne nogi, bo wie o tym.
Mnie ostatnio zafascynowało to, w jaki sposób tak naprawdę dokonała Pani wyboru tej drogi zawodowej. Przeczytałam, że właściwie można powiedzieć, że pewne spotkanie ze świętej pamięci już papieżem było takim bodźcem do tego, aby właśnie zostać tą artystką.
Rzeczywiście tak było. Mój tata miał, bo już go nie ma z nami, ścisły umysł i nie traktował poważnie takich zawodów jak muzyk, jak śpiewanie. Obawiał się, że to nie będzie fajna przyszłość dla jego córki. Przekonał go dopiero uścisk dłoni wówczas kardynała Wojtyły i pogratulowanie mu katolickiego wychowania córki. I tak sobie pomyślał, może to jest jej droga. Świetnie, pomogę jej. I tak naprawdę pomagał dobrym słowem. To było najważniejsze, bo wyjechałam z domu pobierać nauki. Tak to jest.
A jak ważna jest w Pani życiu wiara?
Wiara to podstawa. Wszystko zaczyna się od miłości, od tej pięknej miłości do bliźniego, od miłości do mamy, do najbliższych, po miłość do pracy.
A boli Pani na przykład ta krytyka Kościoła przez niektóre gwiazdy i tak dalej?
Oczywiście trzeba o tym mówić. Zakłamywać, zamiatać pod dywan problemy to chyba złe wyjście. Wydaje mi się, że dobrze, że porusza się te tematy i nie dziwię się, jak ktoś jest rozczarowany i nie podobają mu się pewne rzeczy. Ale zwróćmy uwagę, że ksiądz to jest człowiek, to jest sługa Boży, a człowiek jest ułomny i ma swoje wady i zalety. Także Mówmy o tym, poprawmy te problemy. I jest też sposób rozmawiania z Bogiem bez pośrednictwa człowieka. Można wybrać ten sposób.
Pięknie Pani to spuentowała. Bardzo dziękuję za rozmowę. Czego w takim razie możemy życzyć na ten nadchodzący nowy rok i jakie są plany zawodowe?
No ja przede wszystkim życzę sobie i Polsce wszystkiego najlepszego, a moim bliskim i tak naprawdę wszystkim dużo zdrowia.